Wideoporadnik o dostosowaniu instytucji i usług publicznych do potrzeb osób z problemami zdrowia psychicznego. W filmie występuje pani Kinga, kobieta po 50 z krótkimi blond włosami. Ubrana jest w czerwoną bluzkę i granatowy żakiet bez kołnierza, częściowo zapięty na zamek. Nosi złoto-czarne okulary. Filmowana jest na żółtym tle. Wypowiedzi pani Kingi przedzielane są animacjami. Animacje ilustrują wypowiedzi lektorki i pokazują zatłoczoną rejestrację w przychodni. Przestraszony mężczyzna w żółtej bluzie, symbolizującej problemy zdrowia psychicznego, ucieka z budynku w ataku paniki. Dłoń trzymającą długopis i wypełniającą formularz. Osobę wypełniającą formularz przy jednym małym stoliku z dwiema innymi osobami. Ciemną salę kinową, zapełniającą się widzami. Wśród nich mężczyzna w żółtej bluzie nerwowo szukający wyjścia. Pojawia się laptop z napisem Dostępność na ekranie, a po napisie schemat sali z oznaczonymi wyjściami ewakuacyjnymi. Film ma napisy dla osób niesłyszących, a w lewym dolnym rogu ekranu znajduje się tłumacz języka migowego. Film trwa około 4 minuty.
Ustawa o dostępności to istota rządowego programu Dostępność Plus. Zobowiązuje podmioty publiczne i ich personel do zapewnienia dostępności architektonicznej, cyfrowej oraz informacyjno-komunikacyjnej osobom ze szczególnymi potrzebami.
Mam na imię Kinga i jestem osobą z doświadczeniem kryzysów psychicznych. Na co dzień nie rzuca się to w oczy, ale zdarzają się sytuacje, które są dla mnie trudne. Opowiem o tym, co możesz zmienić w Twojej instytucji, abym mogła samodzielnie korzystać z przestrzeni publicznej.
Osoby z problemami zdrowia psychicznego mogą odczuwać dyskomfort związany z przebywaniem w miejscach publicznych i zatłoczonych pomieszczeniach. Mogą czuć lęk przed kontaktem z drugą osobą. W takich sytuacjach mogą być niespokojni i drażliwi. Na skutek odczuwanego stresu mogą w niewłaściwy sposób zrozumieć kontekst sytuacji czy zachowanie osób z otoczenia. Mogą przez to doświadczać gonitwy myśli i nie przestrzegać norm społecznych.
Pamiętaj, że osoby, które zachowują się niestandardowo, mogą mieć problemy zdrowotne. Nie oceniaj. Spróbuj pomóc. Podejdź do takiej osoby ze spokojem, zaproponuj obsługę poza kolejnością lub możliwość oczekiwania na zewnątrz budynku.
Osoby z problemami zdrowia psychicznego mogą odczuwać lęk, gdy muszą wypełnić dokumenty urzędowe w obecności wielu osób. Mogą czuć się obserwowane i obawiać się wykorzystania ich danych osobowych. W sytuacjach stresujących osoba z problemami zdrowia psychicznego może mieć problem z koncentracją uwagi i wykonaniem zadania.
Jeżeli widzisz osobę, która ma problem z wypełnieniem formularzy, zaproponuj swoją pomoc lub miejsce, w którym klient będzie czuć się bardziej komfortowo.
Osoby z problemami zdrowia psychicznego w wielu sytuacjach mogą być narażone na przeżywanie silnego stresu. Lęk przed zamkniętą przestrzenią, dużą grupą ludzi czy ciemnością utrudnia codzienne funkcjonowanie. Na przykład kupując bilet do kina lub teatru, wybierają zwykle miejsca brzegowe. Czują się komfortowo, siedząc blisko wyjścia z sali. Ale nie zawsze informacja o wyjściach ewakuacyjnych jest dostępna. Warto umieścić na stronie internetowej teatru, kina lub muzeum zakładkę Dostępność, na której można znaleźć plan z zaznaczonymi wyjściami ewakuacyjnymi.
Jak widzisz, czasami potrzeba tak niewiele, byśmy wszyscy czuli się komfortowo i bezpiecznie w przestrzeni publicznej. Bądź uważny i wrażliwy na zachowanie oraz sygnały osób ze szczególnymi potrzebami. Twoja reakcja i pomoc ma znaczenie.
Dzięki nowej ustawie przestrzeń publiczna staje się dostępna dla wszystkich. Pamiętaj, zapewnianie dostępności to nie kwestia dobrej woli, to nasz obowiązek. Więcej informacji na temat ustawy o zapewnianiu dostępności osobom ze szczególnymi potrzebami znajdziesz na stronie dostępnośplus.gov.pl.